Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from.
No i witamy Was jeszcze raz z pokładu MG Electric XPower. I teraz chcielibyśmy tutaj nakreślić oczywiście, że tak powiem, Piotrek. Cześć Piotrek.
Cześć, cześć.
Jest z nami i jest, można powiedzieć, chwilowym użytkownikiem tego auta, w związku z czym pytania takie zadawane gdzieś tam na forach i omawiane tematy co do jakby wad tego auta. No nie wiadomo, czy Piotrek tutaj się z tym już borykał, czy ma jakąś wiedzę, aczkolwiek no przede wszystkim problemy z kulturą pracy, wibracje i rezonans, częste raporty o niskoczęstotliwościowych wibracjach i dudnieniach przy prędkościach autostradowych. Czy tutaj coś możesz powiedzieć, Piotrek? <clears throat>
No, mi się aktualnie to nie zdarzyło. Ani przy głośnym słuchaniu muzyki, ani przy wyłączonym. No ale może też auto jest dość świeże, no bo ma chyba, jak dobrze pamiętam, niecałe 2 lata i 40 tysięcy przebiegu, gdzie większość tego przebiegu to jednak była jazda po mieście. Ale nie zdarzyło mi się takich wibracji odczuć, o dziwo. Więc jeszcze nie jestem w stanie się jakby tutaj określić co do tego problemu. Mam nadzieję, że nas to ominie.
Jasne. A kolejny tutaj jakby <clears throat> temat, który się pojawia, to są różne stuki i skrzypienia w kabinie oraz ogólne odczucie taniości materiałów wewnątrz.
No to tu pytanie bardziej do ciebie. Jak wsiadasz pierwszy raz do tego samochodu, jak się czujesz? Możesz podotykać ekranu, czy tam...
Ale tu wiesz co, mam na...
Ja dotykam tutaj tego tunelu środkowego i nic nie skrzypi.
I spoko, nie? No. Ale tu chyba bardziej chodziło tym użytkownikom, którzy chyba podczas jazdy, wydaje mi się, te skrzypienia, wiesz? Czy jakieś takie skrzypienia przy ostrych zwrotach, wiesz?
Nie zdarzyło mi się, a przyznam, że to auto nie jest garażowane i w rzeczywistości ostatnio jechałem przy minus 11 do pracy i nie udało się, a to były chyba idealne warunki do tego, żeby coś takiego odczuć. Nie przypominam sobie na ten moment skrzypienia.
Czyli nie potwierdzasz. <clears throat> Czasem ciężkie lub irytujące działanie elementów sterujących, na przykład przyciski infotainmentu.
Nie, z tym się też nie spotkałem. Czasami długie ładowanie systemu przy włączeniu, gdzieś tam nie zawsze ten dotyk zadziała, chociaż tutaj akurat wszystko fajnie działa, więc dość szybko, ale czasami jak jest zimno, tak jak ostatnio wspominałem przy minus 11, no to jednak zanim się uruchomił ten ekran, to trochę potrwało, ale to jest chyba standardowa jakby bolączka tego samochodu, z którą już tutaj się gdzieś przyzwyczaiłem.
Ale nieraz opornie, tak?
No, czy to wszystko jakby tutaj fajnie, uważam, działa. Pytanie tylko, jak długo, co nie? <laughs> Są to dość świeże auta i <clears throat> ciężko jest tutaj powiedzieć, czy to się spotkam z tym, czy jednak ominie to jakby mój tutaj egzemplarz.
No jasne. To muszę Ci powiedzieć, że ostatnio tego JQ7 nagrywałem, taką hybrydę i faktycznie tam narzekali na wyskakujące jakieś błędy, elektronikę w tym samochodzie i tak dalej. No i ten użytkownik akurat, którego ja mam kolegę, takiego Łukasza, on w swoim aucie jeszcze nie doznał takich tych, ale ma 10 tysięcy, no ale powiedział coś takiego, że no ale wiesz, no nie wiem, co będzie za miesiąc, za 2 miesiące. No i komentarz pod tym podpisany jest taki ktoś, że w jakich my czasach żyjemy, z jakimi samochodami, że człowiek, który kupił nowy samochód, już się spodziewa, <laughs> że za miesiąc być może mu te kontrolki wyskoczą. Więc chyba coś w tym jakby prawdy jest.
Z tym się zgadzam i też zauważam od jakiegoś czasu, że auta, które gdzieś tam przekroczą tą barierę 100 tysięcy kilometrów, to już jest takie auto z znakiem zapytania, dokładnie remonty silnika.
Wyeksploatowane. <laughs>
No, ja jeżdżę dwoma jeszcze autami, bo jeżdżę Mercedesem 190 i ten samochód ma prawie 600 tysięcy kilometrów przejechanych.
Nie wspominałeś.
I tam się wsiada, odpala od strzała, że tak powiem, jeździ i nie ma żadnego problemu. <clears throat> No i jeżdżę też BM-ką, którą tak naprawdę już pół roku <laughs> serwisuję, bo coś się cały czas dzieje, więc no egzemplarz bez wad, a przez ostatnie pół roku coś się tam podziało i lepszy.
Mhm. To słuchaj, to tutaj jak już nagrywamy, no to może kiedyś jak się spotkamy, to może twoją 190 nakręcimy. Muszę ci powiedzieć, że miałem dwie 190 w swoim życiu, zresztą jestem fanem Mercedesa.
Zapraszam.
A jaką masz diesla, czy 2.0?
Diesla 2.0 w manualu, więc chyba już piątka, z tego co pamiętam.
Okej. Jeszcze czwórka skrzynia, czy już ta piątka? Piątka. Listwa szeroka, wąska?
Nie no, to jest ta już bez rdzy, że tak powiem, bo zależało mi najbardziej na zdrowej karoserii, co mi się tak naprawdę udało.
Okej. Mhm.
To auto to tak można powiedzieć gdzieś taka mini lokata i przy okazji no, auto, które po tylu latach, a karki skręca, że tak powiem, bo przesiadłem się do tego Mercedesa z mojej M3 i byłem w takim szoku, jak ludzie pod sklepem podchodzili i gdzieś tam chcieli zdjęcia sobie robić przy tym aucie. No bo jest to gdzieś taki powrót do przeszłości, więc no naprawdę wsiada się, wrzuca się kasetę ulubioną i można podróżować.
A który rocznik masz tej 190?
92, jak dobrze pamiętam.
Okej. No to były już te późniejsze te, bo one wychodziły od 8.4 nawet, z tego co ja pamiętam.
Tak.
Wiesz co, wracając do tego X-Powera, no to tutaj przy tym poprzednim filmiku już to poruszyliśmy, że słaba efektywność energetyczna. No i tu jakby potwierdzamy, bo wyjechaliśmy ile było? 90...
Chyba nie, 87, 86, jakoś tak.
Aha, czyli nieznacznie jakby spadło.
No jeszcze nieznacznie, aczkolwiek <clears throat> minus jest taki, że mało przejechaliśmy z 800 metrów, a plus taki, że tak naprawdę gdzieś tam na ogrzewaniu ta bateria nie schodzi jakoś mocno, co tak naprawdę w zimę jest bardzo, bardzo fajnym gdzieś tam plusem, żeby się ogrzać, żeby wpuścić sobie autko wcześniej i zejść do ogrzanego samochodziku.
No spoko, a wiesz co, teraz widzę tutaj na tym ekraniku właśnie ciśnienie w oponach i tutaj mam właśnie taki jeden post, że aplikacja iSmart do obsługi auta bywa niewiarygodna, na przykład wysyła dużo fałszywych alertów o ciśnieniach w oponach. I tutaj to potwierdzisz, czy raczej to jest jakby stała tutaj, chociaż widzimy, że tak, lewe tylne ma 220, a 236 ma prawe.
Jest mi to ciężko tak naprawdę potwierdzić, bo gdzieś dostaję informacje tutaj w samochodzie o problemie z powietrzem, no ale że tak powiem, no, cały czas jeżdżę i nie odczuwam tego. Byłem parę razy na stacji i tak naprawdę no, tylko dopompowałem, więc jakby tutaj w samochodzie nie czuć tego pod tym względem, no a w aplikacji no to jedynie gdzieś na tym drugim telefonie, ale to raczej rzadko z niej korzystam, tylko do uruchamiania.
No i tutaj oczywiście wiem, że się do tego nie odniesiesz, choć warto to w tym odcinku poruszyć, że MG bywa krytykowane za obsługę posprzedażową, długie czasy napraw i ograniczony dostęp do aktualizacji oprogramowania. No i część właścicieli traci zaufanie i sprzedaje auto szybciej niż planowali ze względu na wspomniane problemy. Oczywiście się nie odniesiesz, no bo to auto jakby na razie jeździ bezawaryjnie, ma 40 tysięcy przebiegu. No i nie zdarzyła się awaria, tak? Z tego co...
Nie zdarzyła się awaria, teraz jestem umówiony też na serwis z tym autem i serwis tak naprawdę, umówienie, <laughs> jeżeli to można powiedzieć, odbyło się bezproblemowo, szybko i tak naprawdę dopiero po serwisie zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to będzie chyba drugi albo trzeci serwis tego samochodu, aczkolwiek mój pierwszy, więc ciężko jest mi powiedzieć, jakie to koszta, jaki to czas trwania i też nawet nie wiedzą osoby w serwisie, jaki to jest zakres prac, więc to też jest takie, można powiedzieć, stresujące, bo nie wiadomo, na co się nastawić, tak?
Jasne. No natomiast, wiesz, mając BMW M3, no to jesteś tak nastawiony, że <laughs> wydaje mi się, <laughs> Lepiej nastawiony być nie możesz.
Dokładnie.
Natomiast no w związku z tym poprosimy też Was o komentarze, bo ten filmik ma jakby pomóc użytkownikom tego auta, nie wiem, czy w wyborze tego auta, czy wprost przeciwnie, aczkolwiek pomóc znaczy jakby zastanowić się nad tym, jakie są wady, zalety takiego auta przed zakupem i w trakcie użytkowania. No i napiszcie w komentarzach, czy jak już zakupiliście takie auto, co Wam tam dolegało, czy to się potwierdza z tymi opiniami gdzieś tam na forach. No bo tutaj no Piotrek jest takim chwilowym użytkownikiem tego auta, w związku z tym jakby wiemy, na co natrafił, z czym się jakby jeszcze nie zetknął. Jak już będzie po serwisie, no to też się dowiemy, jaki był koszt tego serwisu i czy to, że jest posiadaczem BMW M3 mu pomogło, czy też nie. <laughs> Na tę chwilę dzięki i do usłyszenia. Cześć.